Przede wszystkim łamanie ustawy o komercjalizacji i prywatyzacji artykułu czternastego jest karygodne i to powiedział również Rzecznik Praw Obywatelskich. Przyznał rację niepowołanym w skład Rady Nadzorczej związkowcom czy przedstawicielom załogi, dokładniej rzecz biorąc. Mamy pisma, korespondencję pomiędzy panem przewodniczącym Czyczerskim a Rzecznikiem Praw Obywatelskich. Mam kopię tego pisma, świeże, sprzed kilku, kilkunastu tygodni.
Czyli prawo jest jawnie łamane.
Jest łamane, to jest korespondencja również pomiędzy Rzecznikiem Praw Obywatelskich a ministrem Skarbu Państwa, który trwa uparcie przy swoim, iż nie powoła przedstawicieli załogi. Co więcej, idzie to, um, może nie idzie, ale jest to konsekwencją pewnego zamysłu rządu, który w dwa tysiące dziesiątym roku zgłosił projekt ustawy o wykonywaniu niektórych uprawnień Skarbu Państwa i w tej ustawie przewiduje, ona nie została uchwalona, przewiduje, że cofnięto by w ogóle możliwość zasiadania w radach nadzorczych przedstawicielom załogi, czyli złamano by pewien pakt społeczny, pewną umowę społeczną z lat dziewięćdziesiątych, w myśl której załoga ma prawo sw- wystawiać swojego reprezentanta, przedstawiciela do Rady Nadzorczej. To jest zasada obowiązująca we wszystkich krajach zachodnioeuropejskich. Nie wiem, czy na palcach jednej ręki policzylibyśmy takie kraje w Europie, w których ta zasada nie jest honorowana. Tam nikt nie mówi, że przedstawiciel załogi szkodzi spółce. Tylko u nas, tylko nasze Ministerstwo Skarbu Państwa, kierowane przez Platformę Obywatelską, zdobyło się na taką bezczelność.